Cześć, to jest kanał poświęcony korepetycjom z biologii, a temat dzisiejszego nagrania to odpowiedź na pytanie, czym jest gen. Gen jest to fragment D N A, który zawiera informację dotyczącą syntezy jednego białka. Jest to fragment cząsteczki, czyli inaczej odcinek chromosomu z gotową instrukcją do wytworzenia określonego polipeptydu. Gen zawiera informację pozwalającą komórce na syntezę R N A różnych m R N A, tRNA, rRNA i innych, a bezpośrednio kodujący zwykle jak także jakieś białko. Na przykład za pośrednictwem m R N A, m R N A określa budowę określonego białka, a tRNA i rRNA to cząsteczki pomocnicze uczestniczące w tworzeniu białek kodowanych w różnych formach matrycowego R N A. Poszczególne rodzaje ogromnie zróżnicowanych cząsteczek m R N A zakodowane są też w różnych genach. Organizmy o bardziej złożonej budowie mają więcej genów niż organizmy proste i jest to logiczne, ponieważ organizmy na bardziej zaawansowanym stadium rozwoju, one po prostu potrzebują więcej informacji, więcej tych różnych białek do życia. Gen zawiera informacje o tym, jak zbudować jakieś białko, to znaczy w jakiej kolejności połączyć aminokwasy w ciągłym łańcuchu, czyli tu służy do syntezy m R N A, czyli matrycowego R N A, w jakich okolicznościach, czyli w jakich warunkach należy to białko tworzyć, z jaką intensywnością i przez jaki czas je wytwarzać, do jakiego przedziału komórki je przesłać, na przykład czy do mitochondriów, czy do wakuoli, a u organizmów tkankowych gen zawiera także informacje o tym, w których tkankach, w jakiego typu komórkach dany produkt ma powstawać. Tak wygląda gen i tutaj mamy przepisanie informacji genetycznej na m R N A, potem jest obróbka posttranskrypcyjna, o czym też będę mówić na kolejnych nagraniach, i powstanie białka, czyli tego właściwego białka N, po jednej stronie koniec, po drugiej stronie C, czyli takie już gotowe białko, które następnie pełni określone funkcje biologiczne, po oczywiście uzyskaniu struktury trzecio- i czwartorzędowej, ponieważ to liniowe białko, ono następnie musi się samo zorganizować, czyli po prostu musi dojść do powstania dodatkowych połączeń, dodatkowych wiązań chemicznych między tym łańcuchem polipeptydowym i wtedy ono osiąga, że tak powiem, strukturę trzecio- i czwartorzędową. Tu też inny przykład, jak wygląda gen, czyli mamy tutaj D N A, informację zawartą w kodzie genetycznym D N A.
Mamy informację start, informację stop, czyli to jest ten gen, to jest cała informacja, która służy do tego, aby wytworzyć określone białko. Jeżeli mamy kilka genów, no to to jest cała jednostka transkrypcyjna i zauważ tutaj w tym przypadku ta jednostka transkrypcyjna, ona obejmuje dwa geny, a te dwa geny, one kodują oddzielne łańcuchy białkowe, które budują białko złożone właśnie z tych dwóch łańcuchów polipeptydowych. Czyli ta jednostka transkrypcyjna, ona odpowiada za wytworzenie określonego funkcjonalnego białka. Jeżeli on się składa z kilku łańcuchów polipeptydowych, to tych genów w tej jednostce transkrypcyjnej będzie kilka, czyli każdy gen odpowiada syntezie jednego łańcucha polipeptydowego. I tutaj mamy nić kodującą D N A, nić macierzystą D N A. Następnie dochodzi do transkrypcji, potem obróbka posttranskrypcyjna. Transkrypcja jest to przepisanie informacji z D N A na m R N A, czyli na matrycowy R N A. Następnie dochodzi do translacji, czyli jakby takiego w cudzysłowie przetłumaczenia tej informacji genetycznej, która jest zapisana w m R N A, na ułożenie aminokwasów, na tą sekwencję, jeden po drugim. Tutaj powstaje jeden łańcuch polipeptydowy, tutaj w tym przypadku powstaje drugi łańcuch. Jeden kodon jest, koduje jeden aminokwas, o tym też już mówiłam wcześniej. I tutaj mamy jeden łańcuch polipeptydowy, drugi łańcuch i to białko funkcjonalne, ono jest złożone z dwóch łańcuchów polipeptydowych. Natomiast na przykład są takie białka jak hemoglobina, że one są złożone z czterech łańcuchów, o czym też będę mówić podczas omawiania anatomii. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrypcji kanału.